Rozmowy z katem. Literatura faktu.
A ja widziałem pańskiego głównodowodzącego i tego nigdy nie zapomnę. Patrząc na waszego generała, zrozumiałem, że nie mundur, odznaki i ordery mówią o walorach generalskich, ale postawa, hart ducha, intelekt i spokój. Jaki on był opanowany, ten wasz Grot, choć był naszym śmiertelnym wrogiem, to patrzyłem na niego tak, jak w 1918 roku na feldmarszałka Augusta von Mackensa.
A co sądzisz o Polakach?
Tamtejsi tubylcy to dzicz.
Kto przeszukiwał getto?
To nie psy penetrowały getto, Herschelkę, lecz żołnierze walczący w III Rzeszy. Władza jest święta.
Każda?